Cześć! Dzisiaj w GREGOR10 klasyka polskich dróg, czyli A6 C7 2 litry TDI, 190-konna wersja, najmocniejsza jaka była tutaj w tym litrażu, połączona ze skrzynią Multitronic, czyli bezstopniowa skrzynia Audi, płynność jazdy i komfort na naprawdę wysokim poziomie. Przedstawię Wam dzisiaj, jak wygląda pomiar mocy na seryjnym oprogramowaniu. Auto ma niewielki przebieg, bo mamy tutaj wartość na poziomie 150 tysięcy kilometrów, więc jest to naprawdę niewiele jak na ten silnik. Zobaczycie sobie zaraz, jak wygląda moc na serii. Zrobimy sobie tuning Stage 1. Pokażę Wam, ile taka wersja 190-konna, zdrowa, powinna wygenerować na rolkach. To jest taki fajny egzemplarz, który często przewija się przez naszą firmę, więc warto pokazać, ile można zrobić z takiej 190. Zobaczmy sobie na wykres serii. Ten egzemplarz, jak widzimy, wygenerował 191 koni. Od razu zaznaczę, że nie wszystkie 190 trzymają serię. Często są problemy, często na pomiarze mamy do czynienia z mocą rzędu 185 koni, 187 i to jest norma. Po prostu te silniki tak mają, aczkolwiek zdrowe egzemplarze potrafią wygenerować tak jak ten 191 koni bez problemu. Moment obrotowy w tym wypadku mamy 384 Nm. Jest to wartość jak najbardziej poprawna dla tego silnika, przy czym producent deklaruje 400 Nm. Mamy 15 mniej. Wynika to w pewnym stopniu ze skrzyni Multitronic, z pomiarów oporów toczenia, jak również z tego, że te egzemplarze tak po prostu mają. W manualu czy też w S-Troniku też wychodzą często poniżej 400 Nm, aczkolwiek mierzyłem nieraz takie, które trzymały 400. Także jest to, powiedzmy, norma, ale też zdarzają się sztuki, które lepiej trzymają moment. Natomiast sam przebieg wykresu, no bajka, zobaczcie, od 2000 obrotów stały moment obrotowy do 3000, moc perfekcyjnie do 4,5 praktycznie tysiąca na stałym poziomie. Ładne kreseczki, mamy zdrową sztukę, tak jak powiedziałem. Zaraz zobaczymy sobie, co będzie po modyfikacji.
Zanim pokażę Wam wykres z modyfikacji, po modyfikacji, chciałem jeszcze wtrącić trzy grosze na temat temperatur EGT. Jest to bardzo ważny temat w przypadku modyfikacji diesli. Mamy tutaj w tych egzemplarzach filtr cząsteczek stałych, tak zwany DPF. I wiele tych samochodów z racji dużych przebiegów, dużych, czyli ponad tam 200-250 tysięcy, już nie wnikam, czy są one prawdziwe, czy gdzieś tam troszkę przykręcone, mają problem z po prostu wydajnością, z rozpylaniem wtryskiwaczy. Po prostu mamy wtedy podniesioną temperaturę EGT i to powoduje, że nasze możliwości tunerów są ograniczone ze względu na temperaturę. I teraz, chcący osiągnąć moc, nierzadko trzeba te limitery podnieść. Niektórzy tunerzy posuwają się do tego stopnia, że limitery temperaturowe całkowicie deaktywują. To powoduje, że mamy do czynienia z bardzo wysoką temperaturą spalania, duże EGT, a to powoduje, że filtr cząsteczek stałych może ulec bardzo szybko uszkodzeniu i niejednokrotnie dochodzi do takich uszkodzeń podczas niewłaściwego, nieprofesjonalnego tuningu, więc warto zawsze o ten temat zadbać, żeby wybrać sobie taką osobę, żeby te wszystkie parametry, które ona dostroi, były bezpieczne. Ja podam na bazie tego egzemplarza, jak tutaj temperatury się układają. Na serii mamy temperatury, powiedzmy podczas tam pomiaru na poziomie 680 pod 700 stopni i to jest wszystko. Natomiast po modyfikacji ja nie musiałem praktycznie ruszać limiterów EGT, zostały fabryczne, dlatego mamy bezpiecznie, nie będzie ryzyka, że coś nam tutaj spłynie, tłoki się stopią, DPF się uszkodzi. Nie, zostało fabrycznie. Uzyskałem dosyć fajny przyrost mocy, zaraz zobaczymy jaki. Natomiast temperatury na poziomie 760 stopni. Także jest to rewelacja. Oczywiście podczas dłuższego przyspieszania, powiedzmy na autostradzie, ta temperatura na pewno urośnie. Pomiar wykonywany na hamowni na powiedzmy piątym biegu jest dosyć długi, ale wiadomo, na autostradzie mamy jeszcze, korzystamy z szóstego, siódmego biegu, no i nieraz jedziemy z dużą prędkością na autobanie niemieckiej 200 na godzinę, no i wtedy ta temperatura potrafi skoczyć. Tak jak mówię, tutaj mamy limity, które trzymają fabrycznie tą temperaturę, jest bezpiecznie i o to w tym wszystkim chodzi. Zobaczmy sobie teraz, jak wygląda pomiar mocy i zaprezentuję Wam bezpieczny wynik w tym silniku. No i zobaczcie, po modyfikacji 225,9 konia, praktycznie 226 koni. Moment obrotowy 456 Nm. Wynik rewelacyjny. To jest jeden z lepszych wyników, który uzyskałem tutaj na hamowni w tych 190-konnych wersjach. Oczywiście jest to związane, tak jak powiedziałem, z bardzo dobrym stanem silnika, wtryskiwaczy oraz filtra DPF. Możemy sobie zobaczyć przebieg momentu obrotowego, ta pomarańczowa linia przed modyfikacją i po modyfikacji. Jak widzimy, mamy tutaj przepaść. Seria, a modyfikacja to jest różnica na poziomie niemal 70 Nm. Kosmos. Jest to bardzo mocno odczuwalne i ktoś by powiedział, że 191 koni, przyrost o 30, powiedzmy 5 koni w górę, szału nie robi. No to się może zdziwić, bo moc to jest jeden temat. Moc mamy przy wysokich obrotach, powiedzmy przy 4000, ale moment obrotowy, czyli ten zakres użyteczny od 2000 obrotów do 3, 3,5, tu mamy potężną różnicę i to powoduje, że w ciągu normalnej jazdy, w ruchu takim codziennym mamy niesamowitą elastykę i ten samochód bardzo chętnie reaguje na wciśnięcie gazu, odchodzi bez zadyszki, nie ma problemu tutaj z wyprzedzaniem. Nawet czasami nie trzeba redukować biegu, on po prostu idzie. Także polecam, warto wzmocnić swojego TDI-ka. Jest to zabieg, tak jak powiedziałem, bezpieczny, pod warunkiem, że ktoś wykona go w sposób kontrolowany. Natomiast, tak jak mówię, różnica jest znacząca i warto, bo jeździ się takim samochodem no całkiem inaczej. Jest po prostu ta przyjemność z jazdy.
Tak jak widzieliście, wersje 190-konne potrafią generować całkiem niezłe przyrosty mocy, pod warunkiem oczywiście, że są sprawne. Na moim kanale oprócz RS-ów, S-ek i innych ciekawych, nietuzinkowych samochodów pojawią się też takie właśnie klasyczne modyfikacje dwulitrówek czy też trzylitrówek diesla. Zobaczycie sobie, jak te przyrosty mocy prezentują się dla danej wersji mocowej. Zaprezentuję Wam kilka myków, a mianowicie takie wersje jak na przykład 2 litry TDI A4 B8 120 koni. Jak ten silnik potrafi zaskoczyć, bo jest to właśnie taki szczególny przypadek, ale to już w następnych odcinkach. Tym razem żegnam Was i do zobaczenia w kolejnych relacjach. Cześć.